Witajcie. Około rok temu na fanpage'u Feeder Team Rzeszów pojawiły się pierwsze zdjęcia z naszego wypadu. Dziś wracamy w to samo miejsce, w to miejsce, w którym wszystko się zaczęło i będziemy chcieli Wam zaprezentować trochę więcej niż same poradniki. Tomek opowie o swoich kijach i o sprzęcie, którym ogólnie łowimy na metodę. Bartek zaprezentuje Wam swój zestaw do metody z elastyczną gumką. A ja, jeżeli szczęście dopiszę, postaram się pokazać Wam, jak to wszystko przekuć w konkretne ryby.
Pierwszy zestaw, wędka o długości 3,60, ciężar wyrzutu 120 gram. Ugięcie tej wędki przechodzi pod ciężarem ryby w pełną parabolę. Daje nam to możliwość bardzo spokojnego i łagodnego holu, nawet dosyć dużych ryb. Kołowrotek wielkości 6000. Ja używam akurat kołowrotka z wolnym biegiem. Jest mi wygodnie, o tyle jest to przydatne, że są momenty przy łowieniu na metodę, że ryba bardzo agresywnie bierze i próbuje nam zerwać wędkę z podpórek. Włączenie wolnego biegu powoduje to, że żyłka spokojnie wysnuwa się z kołowrotka. Żyłkę nawiniętą mam na tym kołowrotku 0,25. Staram się używać żyłek w granicach 6-7 kg wytrzymałości. I dlaczego takiego zestawu używam dzisiaj? Jest to ciężar wyrzutowy do 120 gram. Używam koszyczka 45 gram bez załadunku. Podejrzewam, że masa tego koszyczka, tego zestawu z załadunkiem peletem waha się w granicach 80, może 100 gram.
Więc ten kij nadaje się na średnie, niedalekie, bliskie i średnie dystanse, no i średnie ryby. No, masa poławianych dzisiaj ryb jest około 2 do 4 kg, więc jest to mój taki podstawowy zestaw, który używam na method feeder. Drugi mój zestaw jest troszeczkę cięższy. Kij, przede wszystkim różnica od tamtego. Tamten miał 3,60, ten kij ma 3,90 metra długości. Dlaczego taka długość? O ile tamtym kijem możemy na niedalekie i średnie dystanse łowić, tak tym kijem o długości 3,90 metra możemy posłać nasz zestaw na znacznie dalszą odległość. Kołowrotek identyczny jak na poprzednim zestawie, wielkość 6000, tak samo wolny bieg. Jestem zwolennikiem łowienia na wolny bieg, ponieważ chcę się pozbyć sytuacji, w której karp ściąga mi wędkę z podpórek. Żyłka nawinięta na ten zestaw jest troszeczkę mocniejsza jak tamta, bo ma 8 kg wytrzymałości, ale z czym to się wiąże? Masa wyrzutowa tego kija to jest 150 gram. I teraz tak, wielkość koszyczka, na której łowię, też różni się od tamtego zestawu. Jest to ESP 56 gram, który po załadunku peletem może osiągać wagę grubo powyżej 100 gram, więc stąd taki cięższy zestaw. Ten zestaw pozwoli mi ulokować przynętę na znacznych odległościach i szybciej wyholować rybę, nawet spokojnie można powiedzieć około 10 kg. Nie powinno być problemów z jej wyholowaniem.
Dzisiejszego dnia łowię na metodę Prestona Elasticated. Jest to metoda, którą stosuję na łowiskach prywatnych, gdzie gospodarzowi zależy na tym, aby ryba wracała do wody w jak najlepszej kondycji. Metoda ta w swoim korpusie ma wbudowany amortyzator gumowy, który pozwala na wytłumienie wszystkich drgań powstających podczas holu ryby. Dodatkowo metoda ta pozwala mi łowić na sztywniejsze żyłki, na mniej rozciągliwe oraz na plecionki i na kije, które mają szczytowe ugięcie. Takie kije akurat są bardzo sztywne i ta metoda pozwala mi na to, żeby bardziej zapanować nad rybą. Dodatkowo, kiedy zastosujemy taką metodę na łowisku prywatnym, możemy spokojnie łowić na haki bezzadziorowe, ponieważ amortyzator, który jest w korpusie tej metody, idealnie trzyma nam w napięciu cały przypon i nie pozwala, aby hak wypiął się z wargi holowanej ryby. Jak zwrócicie uwagę, to metoda ta, amortyzator, który jest tutaj zastosowany, ma wbudowany centralnie. Przez sam środek tej metody przechodzi ten amortyzator i jest on idealnie przedłużeniem żyłki głównej, co powoduje, że wszystkie brania, z którymi mamy do czynienia na łowisku, idealnie są przekazywane do kija. Musicie zwrócić uwagę na jedną rzecz, kiedy będziecie łowić na taką metodę, mianowicie na ring, który jest zamontowany do amortyzatora. To jest mankament tej metody. Jest on bardzo ostry i niejednokrotnie przeciera nam zamontowany przypon. Dlatego warto go wymienić na przykład na krętlik, do którego będziemy spokojnie mogli zamontować nasz przypon, który jest już idealnie dostosowany akurat do tego celu.